Yo puedo subir, puedo bajar, me sobra el tiempo para ganar. Puedo estar bien, puedo estar mal, dicto las reglas para jugar.
Co jest? Czemu kazałaś mi przestać dokładnie wtedy, jak zaśpiewałam po prostu perfekcyjnie?
Bo to nie były właściwe kroki. Pomyliłyście choreografię.
Nie, po prostu przyszły mi do głowy nowe kroki. Chciałam zrobić coś inaczej, trochę bardziej zabawnie.
Tak, dziewczyny, w tym twoim układzie każda tańczy sobie sama. Nie ma koordynacji.
Dziewczyny, układ jest już gotowy. Nie możemy wszystkie wygłaszać własnych opinii. A jak chcecie, to nie ma problemu. Zmienię wasze kroki, jeśli te są dla was za trudne. Co robisz, Lunita? Przepraszam, ale nie możesz tu być, to jest prywatna próba.
Mm, cześć! Robicie próbę do Opena? W takim razie przyszłam dokładnie na czas.
O, chciałaś sobie zrobić zdjęcie z grupą dziewczyn z Opena? To będzie musiało poczekać. Wracać na miejsca, zaczynamy od początku.
Słuchaj, czemu ustawiłaś Jim i Jam z tyłu? Jak staniecie z przodu, to nie będzie ich widać.
Ludzie z zewnątrz nie mają prawa głosu, Luna. To są kwestie naszej grupy.
Jeżeli są to kwestie grupowe, to również moje. Od teraz też jestem w tej grupie. Postanowiłam śpiewać z wami na Openie.
Ale super! Co? Ty chcesz śpiewać razem z nami na Open Music? Zapomnij. Jaka szkoda, bo grupa jest już zamknięta. Następnym razem musisz się wcześniej zapisać.
Nie dotarło do mnie, że zapisy już się zakończyły.
Masz rację. Dlaczego nie chcecie, żeby Luna dołączyła? Im więcej, tym lepiej, tak?
Tak, dziewczyny. Luna ma wspaniały głos, a do tego rewelacyjnie się rusza. Musi być w naszej grupie.
Wielkie dzięki. Ja też tak uważam. Im będzie nas więcej, tym lepiej.
W porządku, więc dołącz do grupy. Nie mam nic przeciwko.
Idealnie. Z taką grupą ta edycja Open Music jest nasza.
Ale, ale ja się nie zgadzam, nie zgadzam. Nie rozumiem, od kiedy chcesz, żeby śpiewała z nami? O co chodzi? Minutę temu mówiłaś coś innego.
Dziewczyny, wybaczcie, zaraz wrócimy. Rozmazany makijaż. Delfi, rusz głową. Jak będę ze wszystkiego wrzucać Lunę, to będzie podejrzane.
Więc teraz będzie z nami śpiewał?
Przecież będzie robić za tło w chórkach. Jak będzie źle śpiewać, to włączę mikrofon i tyle. Dziewczyny, w porządku. Oficjalnie cię witamy. Cieszymy się, że z nami jesteś.
Dziękuję. Jestem pewna, że nie pożałujecie. Stworzymy wspaniałą grupę.
Tak. <laughs> O, jak super! <laughs>